Sytuacji ekonomiczno-finansowej za dwa tysiące siedemnasty rok, prognozę sytuacji ekonomiczno-finansowej na kolejne trzy lata obrotowe wraz z opisem przyjętych założeń oraz informacje o istotnych zdarzeniach mających wpływ na sytuację zakładu. S P Z O S w Sokółce w dwa tysiące siedemnastym roku uzyskał przychody w kwocie trzydziestu czterech milionów czterystu trzydziestu jeden tysięcy osiemset pięćdziesięciu jeden złotych, poniósł koszty swojej działalności w kwocie trzydziestu czterech milionów trzystu siedemdziesięciu tysięcy stu trzydziestu złotych, a tym samym zakończył do, rok dwa tysiące siedemnasty dodatnim wynikiem finansowym w wysokości trzydziestu tysięcy trzystu trzydziestu ośmiu złotych. S P Z O S w Sokółce zatrudniał średniorocznie trzysta dwadzieścia trzy przecinek dziewięć osób na umowę o pracę oraz sześćdziesiąt jeden kontraktów. Analiza oraz prognoza sytuacji ekonomiczno-finansowej zawarta w raporcie została przygotowana w oparciu o wskaźniki ujęte w rozporządzeniu ministra zdrowia. Przyjęto cztery obszary analizy: zyskowność, płynność, efektywność i zadłużenie. Wskaźniki zyskowności. Tutaj występują trzy wskaźniki, które były badane. Pierwszy to wskaźnik zyskowności netto. Pokazuje on, jaką część przychodów stanowi odnotowany zysk lub strata. Wskaźnik ten wyniósł zero przecinek zero dziewięć procent, co oznacza, że uzyskał ocenę trzech punktów na pięć możliwych. Kolejny wskaźnik to wskaźnik zyskowności działalności operacyjnej, który określa ekonomiczną efektywność działania podmiotu. Wskaźnik ten wyniósł zero przecinek dwadzieścia jeden procent, co oznacza, że zakład uzyskał trzy punkty na pięć możliwych. I trzeci wskaźnik to jest wskaźnik zyskowności aktywów, który wyniósł zero przecinek dziewiętnaście procent, co oznacza, że zakład uzyskał również trzy punkty na pięć możliwych. Dodatnia wartość tego wskaźnika informuje o tym, że zakład uzyskał, generuje zysk. Łącznie w zakresie zyskowności S P Z O S w Sokółce uzyskał dziewięć na piętnaście możliwych punktów. Jest to wynik o jeden punkt niższy niż za rok dwa tysiące szesnasty. Kolejny obszar to wskaźniki płynności. Tutaj występują dwa wskaźniki, które były badane, a więc wskaźnik bieżącej płynności, który określa zdolność podmiotu do spłaty zobowiązań krótkoterminowych. Zakład uzyskał, wskaźnik ten wyniósł jeden przecinek szesnaście, co oznacza, że uzyskał osiem punktów na dwanaście możliwych. Jest to wartość wskaźnika, która świadczy o zdolności zakładu do regulowania bieżących zobowiązań. Wskaźnik szybkiej płynności określa zdolność podmiotu do spłacania zobowiązań krótkoterminowych. I tutaj wskaźnik tej płynności wyniósł jeden przecinek czterdzieści dwa, co oznacza, że zakład uzyskał maksymalną ocenę trzynastu punktów. Świadczy to do zdolności zakładu do regulowania zobowiązań krótkoterminowych łatwo upłynnianymi aktywami obrotowymi. Łącznie S P Z O S w Sokółce uzyskał dwadzieścia jeden punktów na dwadzieścia pięć możliwych do uzyskania w tym zakresie i jest to wynik taki sam jak w roku dwa tysiące szesnastym. Kolejnym obszarem jest efektywność. Tutaj były badane dwa wskaźniki efektywności, czyli wskaźnik rotacji należności. Wartość tego wskaźnika w Sokółce wynosi dwadzieścia dziewięć przecinek jedenaście, co oznacza, że uzyskał maksymalną ocenę trzech punktów. Zakład oczekuje na uzyskanie należności około dwudziestu dziewięciu dni. Wskaźnik rotacji zobowiązań. Tutaj wartość tego wskaźnika wyniosła osiem przecinek sześćdziesiąt jeden, co oznacza, że uzyskał maksymalną ocenę siedmiu punktów. Zakład potrzebuje średnio siedemnaście dni na spłatę zobowiązań. Łącznie S P Z O S w Sokółce uzyskał dziesięć punktów na dziesięć możliwych do uzyskania w tym zakresie. I ostatnim badanym obszarem było zadłużenie. Wskaźniki zadłużenia określa się poprzez wskaźnik zadłużenia aktywów, który informuje o stopniu finansowania aktywów kapitałami obcymi. Wartość wskaźnika zadłużenia S P Z O S w Sokółce wyniósł pięćdziesiąt dwa przecinek czterdzieści cztery procent, co oznacza, że uzyskał ocenę osiem punktów na dziesięć możliwych. Wskaźnik wypłacalności określa wielkość funduszy obcych przypadających na jednostkę funduszu własnego. Wartość tego wskaźnika w Sokółce wyniosła szesnaście przecinek trzydzieści, co oznacza, że uzyskał on zero punktów na dziesięć możliwych. Łącznie S P Z O S w Sokółce uzyskał osiem punktów na dwadzieścia możliwych do uzyskania w tym zakresie i jest to wynik taki sam jak w roku dwa tysiące szesnastym. Podsumowując, na siedemdziesiąt możliwych do uzyskania punktów S P Z O S w Sokółce uzyskał czterdzieści osiem. Według oceny wskaźnikowej sytuacji ekonomiczno-finansowej szpitala oceniana jest pozytywnie. Wszystkie mechanizmy kontroli i osiągnięcia dokonane w analizowanym okresie wpływają pozytywnie na podejmowane decyzje co do dalszego rozwoju jednostki, jej przyszłości i inwestycji. Na podstawie osiągniętych wskaźników i oceny zyskowności, płynności, efektywności zadłużenia zakład planuje utrzymanie działalności na poziomie wartości zakładanej w dwa tysiące siedemnastym roku. Prognoza zobowiązań krótkoterminowych i długoterminowych zakłada minimalny wzrost w zobowiązaniach bieżących, krótkoterminowych z tytułu dostaw i usług podatków. W prognozie na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego S P Z O S w Sokółce zaplanował takie zadania inwestycyjne jak przebudowa bloku operacyjnego, budowę instalacji odnawialnych źródeł energii, zakup sprzętu medycznego, rozszerzenia struktury S P Z O S w Sokółce o poradnię neurochirurgiczną. Działania inwestycyjne mają na celu poprawę jakości dostępu do oferowanych świadczeń, obniżenie poziomu kosztów związanych z funkcjonowaniem podmiotu oraz odbudowanie kontraktu z N F Z w zakresie umowy ryczałtowej. Dziękuję.
W przeciągu sześciu miesięcy tego roku już po raz trzeci, tak, po raz trzeci oceniamy sytuację ekonomiczno-finansową szpitali. Ostatnia ocena była równo miesiąc temu na poprzedniej sesji. I czy Państwo jesteście naiwni, po prostu, że myślicie, że może do trzech razy sztuka, czy do czterech razy sztuka, prawda? Że, że w końcu, w końcu Hołownia zagłosuje pozytywnie za tymi sprawozdaniami? Mhm. To się głęboko mylicie. No. Mhm. Nie poparłem sprawozdań poprzednich dwóch za dwa tysiące siedemnasty rok i również nie poprę tych sprawozdań. Dziękuję.
Z ustawą o działalności leczniczej. Zgodnie z ustawą o działalności leczniczej mamy obowiązek przedstawić raport o sytuacji ekonomiczno-finansowej i to robimy w te, w, zgodnie z ustawą o działalności leczniczej. Ponadto musicie Państwo również zatwierdzać sprawozdania finansowe. To wynika już z ustawy o rachunkowości. Także to wszystkie, wszystkie te trzy sprawozdania wynikają z innych ustaw, które nakłada na nas obowiązek przedstawiania Radzie Powiatu i dlatego to robimy. Gdybyśmy tego nie robili, to byśmy działali niezgodnie z prawem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego.
Przepraszam, panie przewodniczący, ale może coś z tymi mikrofonami, no nie działają.
Włączony? Działa? Panie radny, ja nie wiem, ale to trzeba mieć naprawdę taki poziom megalomanii i zadufania w sobie, żeby myśleć, że my dla pańskiego dobrego samopoczucia czy chęci tego, żeby pan zagłosował pozytywnie za daną uchwałą, czy też negatywnie, wprowadzamy coś do porządku obrad po raz kolejny. Wie pan co, to naprawdę przeszedł pan samego siebie i chyba no czegoś takiego to w ogóle jeszcze nie było, wie pan? To w ogóle, nie wiem, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie oceny sytuacji ekonomiczno-finansowej Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce za rok dwa tysiące siedemnasty. Projekt uchwały Państwo mają? Pani coś jeszcze będzie dodawała?
Znaczy tak, kolejny raport?
Nie, nie, uchwała.
Uchwała.
Uchwała Rady Powiatu Sokólskiego z dnia dwudziestego piątego czerwca w sprawie oceny sytuacji ekonomiczno-finansowej Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce za rok dwa tysiące siedemnasty. Na podstawie, i tutaj jest, um, są artykuły ustawy o działalności leczniczej, paragraf jeden, ustęp jeden. Ocenia się pozytywnie sytuację ekonomiczno-finansową Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce za rok dwa tysiące siedemnasty. Oceny dokonano na podstawie raportu o sytuacji ekonomiczno-finansowej Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce za rok dwa tysiące siedemnasty. Ustęp dwa. Uzasadnienie stanowiące załącznik do uchwały stanowi integralną część uchwały. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za? Poproszę rękę do góry. Komisję? Wszystko? Dziękuję. To kto jest za? Ręka do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Jeden. Kto się wstrzymał? Nie ma. trzynastu za. Kto, kto pisze? Tu pisze. Tak? trzynastu za, jeden przeciw, bo tylko bo jeden wybył.